Widzicie to? Pogoda. <laughs> Niesamowite. Od prawie dwóch miesięcy nie miałem pogody. Ani jednej nocy. Miałem gdzieś tam jakieś okienka pogodowe w nocy, ale to nawet nie wyciągałem teleskopu, bo po co. Także siemanko, strasznie się cieszę, że w ogóle znowu mogłem wyciągnąć tą kamerę tutaj na zewnątrz i nagrać dla was jakiś odcinek. Dzisiaj odcinek nie będzie z jakimś przekazaniem. Dzisiaj odcinek będzie po prostu takim moim przywitaniem się i przypomnieniem, że w ogóle tutaj jeszcze jestem, bo tak naprawdę jestem. Cały czas coś się tutaj dzieje. Jakieś projekty pozaczynałem, gdzieś tam się nie pokończyły i nie mogę ich pokończyć, a głównie przez pogodę, z jakichś innych powodów, no po prostu nie wiem. No i tak stoję z tymi wszystkimi projektami, to pomyślałem sobie, że zaproszę was dzisiaj tutaj do siebie na ogródek. Jest sobota, ma być bardzo ładna pogoda, nie ma księżyca i popstrykamy sobie coś po prostu. Teraz wyciągnę montaż, nie wiem, czy jeszcze działa, bo tam już tak dawno nie był używany, że nie wiem, czy na jakiś rozruch go nie będę musiał wziąć. Albo nie wiem, w ogóle zapomniałem, jak już się to wszystko podłącza, jak to się robi. Mam nadzieję, że bardzo szybko mi się to przypomni. A najwyżej sobie wejdę jakiegoś Dawida na Astromiasto, pooglądam, on tam takie pitoli farmazony, to może od niego coś ściągnę. No i popstrykamy, także nie ma tutaj dzisiaj jakiegoś wielkiego planu, taki spontaniczny odcinek, ale mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, że będziecie ze mną, będziecie dotrzymywać mi towarzystwa tutaj na ogródku dzisiaj. No i może jakieś fajne zdjęcie zrobimy. Wydaje mi się, że jeśli noc pomoże, to będziemy mieć około 4, może nawet 5 godzin. Także to już jest dość, dość fajny materiał, którym można się pobawić i który można wam zaprezentować. Także bądźmy pozytywni, że to wszystko się dzisiaj uda. No i oczywiście troszkę wieje, ale to nic. Także no dobra, ja lecę po graty. Widzimy się za chwilę. Pa! Okej, słuchajcie, dzisiaj w ogóle ma być bardzo fajna pogoda, ale też już jest taki sezon, gdzie mgławice latają, także na pewno będziemy próbowali zrobić jakąś mgławicę dzisiaj. Wodorową jakąś tam, na Extremie coś popróbujemy. Nie jestem do końca pewny tego teleskopu. Wydaje mi się, że 130 PDS-a wymienię sobie szybciutko na Askara. Moi bardzo dobrzy, bardzo kochani znajomi doradzili mi, żeby akurat takiego Askara sobie dzisiaj założyć, bo tam ten Pole jest troszeczkę szersze i będę mógł złapać jakąś fajną mgławicę, przynajmniej taką, której jeszcze nigdy nie pstrykałem. Mam już taki mały cynk na mgławicę, także mam nadzieję, że też mi się to wszystko dzisiaj uda. Także ja szybciutko lecę podmienić teleskop i do Was wracam. To trochę potrwa, dlatego że mam tylko jednego EAF-a, jeden EAF, czyli automatyczną ostrość. No i będę ją musiał po prostu wykręcić z tego Skywatchera i po prostu wkręcić ją do Askara. No i tam też jest troszeczkę zabawy z guidingiem, także widzimy się później. Na razie. No dobra, jak widzicie, szybka akcja. EAF już jest podłączony razem z guidingiem, wszystko zamontowane. Wiecie co? Nie wiem, czy to będzie widać, ale u mnie w domu to chyba czysto nie jest. To jest tyle kurzu na tym teleskopie, a stał po prostu na półce w pokoju. Nie wiem, chyba będę musiał pomyśleć nad posprzątaniem domu. Ale Askar jest gotowy. Możemy go spokojnie już tutaj zakładać, wyważyć i będziemy gotowi na pstrykanie. Na razie jest fajnie. Ten wiatr mi trochę przeszkadza. I wiecie, co wam powiem? Że już tak długo nie pstrykałem, że teraz tak się zastanawiam, spadnie czy nie spadnie? Dobra, nie spadnie. To drzewo jakby troszeczkę się powiększyło, bo jak tak patrzę, to mam bardzo małe okno tutaj. Naprawdę bardzo malutkie okienko, żeby cokolwiek pstrykać. Także nie wiem, czy nie będę musiał tego gada ściąć. Ale drzewem zajmę się później. Chyba że dzisiaj troszeczkę mi poprzeszkadza, to nie wiem, wyciągnę drabinę szybko, poobcinam te gałęzie. Ale fajnie. Szkoda, że ten wiatr taki duży, ale jakoś damy radę. Jakoś tam pal licho z tym wiatrem, co nie? Tak długo nie pstrykałem, że teraz to nawet ten wiatr mi nie przeszkadza, w ogóle nic mi nie przeszkadza. Wiecie, co wam powiem? Jak spadnie deszcz w nocy i będą chmury, też mi to nie będzie przeszkadzać. Też będę dalej pstrykał zdjęcia, mam to gdzieś. Jestem tak zdesperowany, że po prostu muszę. Muszę coś dzisiaj złapać. Taki jest plan. Będziemy łapać. A co będziemy łapać, to może później. Zobaczymy. Czekamy, aż się ściemni. Pa!
Chyba był jakiś gol. <laughs> Tak przy okazji kręcenia tego wideo, gdzie próbuję o sobie przypomnieć, że w ogóle tutaj jestem, że próbuję coś zrobić, tak naprawdę gdzieś tam projekty mam niepokończone i ostatnio mi to jakoś nie idzie w ogóle. Bardzo chciałem podziękować swoim patronom. No, powiem wam, że jesteście niesamowici, wspierając mnie, osobę, która prawie w ogóle ostatnio się nie udziela na YouTubie i w ogóle na socjalnych mediach. No wy ciągle jesteście ze mną, także strasznie, strasznie wam dziękuję. Chciałem wam powiedzieć jeszcze tutaj szybciutko, że ten cały klamot, który tutaj wisi, praktycznie wszystko jest dzięki wam. Także no, to jest niesamowite, że tak naprawdę strasznie rozwinął się ten mój klamot od czasów, kiedy zaczynałem. Jesteście niesamowici. Bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję. Postaram się poprawić i mam nadzieję, że teraz jak te noce się zrobią troszkę dłuższe, będę mógł pokazać wam praktycznie każdą przygodę, którą będę spędzał tutaj na ogródku. No i coś nowego, albo może coś odświeżymy starego. Także dziękuję jeszcze raz. Tymczasem ja sobie tutaj stoję jak ten kołek i czekam, aż się ściemni. Teraz się robi ciemno już o 22. Pamiętam jeszcze, jak 2 miesiące temu wyciągałem teleskop, ciemno się robiło o pierwszej. Musiałem czekać aż do pierwszej rano, <laughs> żeby włączyć sesję na 2 godziny. I to jeszcze nie było jakieś takie idealne 2 godziny. Teraz o 22 już będzie można powoli zaczynać, także nie jest tak źle. Coraz lepiej się robi. Wakacje astro się kończą, można zaczynać. Och, wszyscy się mi tu wydzierają. Dzisiaj jakiś mecz. Anglia chyba gra w jakichś mistrzostwach, nie wiem, nie znam się na piłce, ale coś tutaj się wyprawia, także mam nadzieję, że tak pomiędzy golami będę mógł jeszcze coś do Was powiedzieć. Tymczasem ja czekam, aż się ściemni. Na razie. Jeszcze raz dziękuję patroni, jesteście niesamowici, kocham Was. Hello, hello, hello. No słuchajcie, na razie ciągle jest ładnie. Nie wiem, czy mnie teraz widać tutaj na kamerze, zaraz zobaczę. Ale robi się coraz bardziej ciemno i ciągle ładnie, także coś z tego dzisiaj będzie. Super, ja już sobie przyniosłem tableta. Na tablecie dzisiaj będę prowadził sesję na ACR, o ile nie zapomniałem w ogóle, jak to się robi. I mam nadzieję, że jakieś screeny Wam pokażę, ale plan jest taki. Posłucham mojej bardzo dobrej przyjaciółki, która doradziła mi, aby chwycić się obiektu Mgławica Muszelka, chyba jakoś tak się to nazywa. SH2-119 oznaczenie. Mgławica zaraz obok Ameryki, czyli w naszym Łabądku. Jest w zenicie, także dość fajny obiekt. Wydaje mi się, że bez księżyca powinniśmy nazbierać bardzo, bardzo fajny materiał. Potem zrobimy pół godzinki gwiazd. Zrobimy to tylko w RGB, bez żadnych filtrów, bez L-Extreme, bez niczego. Pół godzinki myślę, że wystarczy na same gwiazdki. Trzymajcie kciuki, na razie wszystko jest fajnie, nie mogę się doczekać. Ale jestem podekscytowany, masakra. Tak się cieszę, Jezu, że jak dziecko normalnie. Gdybym miał codziennie pogodę, to pewnie z lenistwa by mi się nie chciało, ale jak mam pogodę raz na 2 miesiące, to po prostu jestem taki podjarany tym wszystkim. Może dlatego lubię to hobby. Dobra, już nie nudzę. Dobra, widzimy się później. Mam nadzieję, że na tablecie. Pa! Teraz nic oprócz tableta i szmatki nie zobaczymy, ale właśnie robimy flaty. Zaczynam sesję od flatów. Jest już ciemno. Zrobię 20 flatów z filtrem L-Extreme i potem zaczynamy sesję. A już jest ciemno i będzie można zaczynać. No dobra. Okej, wiecie co? Mam tu tableta gotowego. Nie wiem, jak to wszystko będzie widać, ale zaczynamy to. Ustawiłem sobie już ostrość, tak żeby mniej więcej to wszystko było ok, bo potrzebuję ostrość, żeby ustawić się biegunowo na ACR. Ja troszeczkę tego wszystkiego pozapominałem, ale musimy się ustawić biegunowo, co nie? Czyli najpierw szybciutko tutaj, nie wiem, czy mi się to uda wam pokazać na tablecie, Polar Alignment, czyli wejdziemy sobie PA, czyli Polar Alignment i damy go. I on teraz sobie porobi zdjęcia, poprzesuwa się i wtedy ja będę musiał iść na zewnątrz i tam ewentualnie pokręcić jeszcze śrubeczkami. A właśnie słychać, jak się obraca. Obraca się o kilka stopni, robi kolejne zdjęcie, znowu się obróci o kilka stopni, zrobi kolejne zdjęcie i będziemy już mniej więcej wiedzieć, gdzie mamy się obrócić. Także tak szybko zrobię Polar Alignment i do Was wracam. Ale pozapominałem, o, znowu się obraca.
Super, zaraz wracam. No dobra, ja już tutaj nie mogę za bardzo krzyczeć, bo się zrobiło już późno. Tam za ścianą wszyscy mi śpią. Także co ja zrobię? Upewnię się, że jestem we właściwym miejscu. Ściągnę filtr L-Extreme i zrobię sobie pół godzinki samych gwiazdek i potem wkładam L-Extreme i robimy zdjęcia, aż się zrobi jasno. Dlatego robię gwiazdki na początku, bo jeśli pójdę spać i zostawię to wszystko, żeby to sobie samo skończyło, to przynajmniej nie będę musiał się martwić, żeby wstawać gdzieś tam w nocy i robić gwiazdki. To już będzie wszystko zrobione. Mam już zrobione flaty i w sumie będzie mieć wszystko gotowe za jednym zamachem. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. To tyle. No dobra, to tak wygląda pojedyncza klatka naszej muszelki. No, powiem wam, strasznie nie jestem tego wszystkiego pewny, <laughs> ale zobaczymy. Nie jest to bardzo jasna mgławica, dlatego nie wiem, co z tego wyjdzie, ale <clears throat> zobaczymy. Pozbieramy ile się da, połączymy to wszystko i będziemy oceniać już, jak się zrobi. Nie chcę się przesuwać teraz już na inny obiekt. Zostawię muszelkę, niech się pstryka. Super. No dobra, cześć robaczki, wracam z powrotem. Tym razem jestem w szklarni przed komputerem i walczę troszeczkę z tym zdjęciem, które udało mi się zrobić. No powiem wam, niedużo. Na jakieś 3 godzinki, ledwo, ledwo 3 godzinki się udało napstrykać. Teraz mam już pogodę beznadziejną, w ogóle nie zapowiada się pogoda w przyszłości, dlatego pomyślałem sobie, że te 3 godzinki szybko zestakuję i wam pokażę. I wiecie co? Strasznie się rozczarowałem, bo myślałem, że będę miał w ogóle całą noc, a miałem tylko 3 godzinki, potem przyszły chmury. Czekałem jeszcze chwilę, ale już widziałem na pogodynce, że te chmury nie przejdą, to po prostu się zwinąłem, koniec imprezy. Ale co się stało? Zestakowałem sobie w Deep Sky Stacker te 3 godzinki i naprawdę wyszła taka kupa, że jestem strasznie zawiedziony. Jestem po prostu, nie wiem jak to powiedzieć, ale tyle czekałem na to, żeby wyciągnąć ten teleskop na zewnątrz. A tu takie coś mi wyszło. I wiecie co? Patrzcie tutaj, ja wam szybciutko pokażę. To jest w ogóle stack surowy, tylko naciągnąłem go tutaj w Pixie tak automatycznie. No i tutaj niestety, jak widzicie, wszystko jest dookoła zielone albo niebieskie. No nie wiem, co tutaj się stało. W ogóle kalibracja kolorów totalnie zrąbana, nie wiem, co się dzieje. Później stwierdziłem, że tak naprawdę coś jest nie tak. Zestakowałem w Pixie i wyszło mniej więcej tak samo. Także no to wiecie co, powtórzyłem jeszcze raz flaty. No i co? No i powiem wam, że zestakowałem i wyszło dokładnie to samo. Także nie wiem, co tu jest grane, nie wiem, co zrobiłem źle. Cały tlen w ogóle z tego zdjęcia mi gdzieś uciekł, bo tak patrzyłem poglądowo.
Także coś zrąbałem, no ale wiecie co? Najważniejsze jest to, że teraz może już być tylko lepiej, jak będzie pogoda, to na pewno gorszego zdjęcia od tego nie będzie. Także to jest jeden wielki plus tego tej całej nocy. W końcu mogłem wrócić do tego pstrykania, mogłem nagrać coś dla Was, także jest super. No co ja teraz zrobię? Nie poddam się, spróbuję to zdjęcie jakoś ponaciągać, obrobić. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Powiem Wam, że nie spodziewam się dużo. Pewnie sam kisiel z kupą na środku. No nie wiem, zrobiłem jeszcze gwiazdki, to Wam szybciutko pokażę. <clears throat> Zrobiłem gwiazdki w RGB, 10 sekund klatki, zrobiłem ich aż 200, także takie gwiazdki powinny mi wystarczyć. Spróbujemy to jakoś dzisiaj obrobić. Do tego jakoś spróbuję szybko złożyć to wideo, żeby się z Wami jak najszybciej widzieć. Walczę nad odcinkiem z ACR, ale też ciągle nie mam pogody. Pamiętam, że zacząłem ten odcinek robić, potem jakiś projekt mi wskoczył, później jakiś następny projekt i gdzieś tam w połowie jest ten odcinek zrobiony. Postaram się go zrobić jak najszybciej, jak tylko pogoda wróci i będziemy mogli coś fajnego pooglądać. Także dzięki wielkie, że byliście tą chwilkę ze mną i mam nadzieję, że wrócicie następnym razem, jak znowu będę jakieś farmazony Wam tutaj pokazywał. No ale bardzo fajnie było w końcu coś nagrać. Nie wiem, muszę się nasmarować, bo już trochę zardzewiały jestem w tym wszystkim. Mi się wydaje, że te pierwsze lody są już przełamane i mogę teraz już tylko lepsze odcinki dla Was robić i tylko lepsze zdjęcia. No ale tymczasem ja sobie tutaj siedzę, pobawię się tym, a Was zostawiam już z tym, co mi wyszło. Nie spodziewajmy się niczego rewelacyjnego. Także dobra, to na razie, to ja się bawię. Trzymajcie się, pozdrawiam Was wszystkich gorąco. Hejka!